Bywaj, dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć, wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Po cóż ta łza wokół, po cóż serca bicie? Tobiem winien miłość, a ojczyźnie życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka. Niepodległość Polski to twoja rywalka. Polka mnie zrodziła, z jej piersi wyssałem być ojczyźnie wiernym, a kochance stałym.
Tylko co niektóry, żyb szable. Oddział składał się głównie z mieszczan, trochę szlachty i chłopów. Ruszyła do ataku piechota rosyjska, proszę państwa, w szeregu i pierwsza, nastąpiły pierwsze salwy. Z pobliskich lasów ruszyła nasza polska piechota, proszę państwa. Powstańcy na szczęście mieli armaty i ruszyły pierwsze wystrzały. Nastąpiło ostrzeliwanie się, proszę państwa, i walka wręcz. Proszę bardzo, piechota rosyjska rusza do przodu. Zwróćcie państwo uwagę, nie bezładnie, ale w jednym szyku. Tak byli wyuczeni, że ruszali po kolei. Mogło się dziać, mogło się walić, mogły wybuchać bomby. A tu, proszę państwa, piechota rosyjska szła w nogę. Galicyn pewny zwycięstwa, siły. Nie sądził, że Polacy zebrali takie, taką ilość wojska. Sikorski zameczek miał około tysiąca, proszę państwa, powstańców. Uzbrojeni w kosy, w szable, broń czarnoprochową, proszę państwa, i jeźdźcy. I ruszyła, a, ruszył atak polskiej jazdy naprzeciwko kozaków. Kozacy wyjechali koło piechoty i wspólnie starli się, proszę państwa, z polską jazdą.
Padła armata, nie był wybuch. Jeszcze raz popraw! Tak muszą być trupy. Wojnę ja robię, a nie takie trupy. To nie umieli się. Panie wójcie, będzie pan miał porównanie u siebie rekonstrukcji. Ja u was rekonstrukcji nie robię. No nie, u nas nie. U was tylko robię zamieszanie.
Paweł Pochodnia. I proszę Państwa, atak cały czas, zobaczcie, tak to było w ferworze walki. Wycofanie się. Polacy bezładnie, natomiast Rosjanie w idealnym szyku. Polacy nie mieli obycia wojskowego. Całe powstanie powst- zaczęło się dlatego, że ogłoszono brankę, proszę Państwa, branie mieszczan, młodych chłopaków, tych, którzy buntowali się, którzy chcieli zdobyć Polskę, odzyskać Polskę. Nawet polski mnich Bernardyn, proszę Państwa, walczy z kozakami. Kler bardzo mocno przyczyniał się do, do, do wspierania powstania. I proszę Państwa, atak Polaków. I nastąpiło zwycięstwo polskich oddziałów. Brawa dla, proszę Państwa, rekonstruktorów. Brawa dla zwycięzców.
Tej szkoły. Wielkie brawa dla Związku Piłsudczyków. Także wszyscy, co przybyli, serdecznie dziękuję. Wyszło jak wyszło, albo wyszło jak zawsze. Także jeszcze raz dziękuję ślicznie i panowie, zdrowia!